Cześć kochani, witajcie na siedlisku Marcinówka. Dziś jak zwykle czeka nas dużo pracy, trochę zabawy. Jak widzicie, ja mam przygotowany już szpadel. Myślę, że ten dzień zaczniemy od usunięcia ziemi z kretowisk. No tak to już bywa, że po zimie dużo tych kretowisk się pojawia na trawniku. Ziemia z nich może być naprawdę wartościowa. Więc ja postanowiłem, że to wszystko, co, co te kreciki wykopały, ja pozbieram do taczki, no i zawiozę do naszej grządki podniesionej. Tam jeszcze brakowało troszkę ziemi do uzupełnienia, więc ta część no, będzie troszkę z innej struktury gleby się składała, ale to nic. Tak jak wiecie, wszystko to jest dla nas eksperymentem, więc próbujemy, a żal byłoby z tej ziemi nie skorzystać. No to do roboty! Okej. Tak jak już wcześniej wspominałem, mamy tutaj naszą grządkę podniesioną, zrobioną metodą chałupniczą. Film z tego, jak ją robiłem, możecie zobaczyć oczywiście tutaj. A tutaj obok chcemy zrobić drugi eksperyment. Drugi, bo ta grządka jest pierwszym. I przekopię kawałek poletka tutaj mały, wielkości w zasadzie tej samej co nasza grządka. No i spróbuję, zobaczymy, jak tutaj uda się nasza uprawa. Czy w ogóle uda mi się przekopać, bo wiecie, jestem trochę szalony, nie będę tego ukrywał. Mamy połowę lutego, no drugą połowę lutego, więc chyba nikt jeszcze o tej porze nie przekopuje grządek, ale jako że my mamy nie za dużo czasu, no to chciałbym to zrobić jak najszybciej, chciałbym wykorzystać ten, ten czas, który mamy. Pogoda jeszcze jest w miarę okej, dzień powoli zmierza ku końcowi, ale jeszcze nie pada, wiatr też mimo wszystko nie jest aż tak uciążliwy, więc zabieram się za robotę. Najpierw muszę wyznaczyć teren. Zacznę tutaj, dam sobie tak niecały metr odstępu, żeby było wygodne przejście. Tutaj sobie pozaznaczam.
Jako że grządka jest obok, to daje mi tutaj ładne pole, nie muszę nic wymierzać. Wszystko można zrobić na oko, zwłaszcza że z tego się przecież nie strzela. Tutaj sobie zaznaczymy kolejny narożnik. No i co? I za, najpierw trzeba będzie zerwać darń. To jest zajęcie, którego najbardziej nie lubię. Nie będę tego ukrywał. Tu sobie chyba wbiłem wcześniej. No bo naprawdę to zrywanie darni to jest, powiem wam, droga przez mękę. No ale co zrobić, jak tu jest łąka? Ta ziemia pewnie też nie jest najlepsza, więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie rosło, czy cokolwiek urośnie. Ale nasionka nie są jakoś strasznie drogie, więc można zrobić taki pierwszy test. A jak nie wyjdzie, no to za rok będziemy próbować coś innego. Jestem ciekaw, jaka będzie różnica w uprawie takiej bezpośrednio w ziemi, a takiej w grządce podniesionej. Myślę, że ten test może fajnie wyjść, mimo że ta grządka też jest eksperymentem, bo są blisko siebie, więc warunki mają w zasadzie takie same, a jakieś tam poletko zawsze będzie. No to najpierw sobie obchodzę to dookoła, żeby było łatwiej zrywać tę darń. Porozcinam. To jest takie, można powiedzieć, chałupnicze talerzowanie szpadlem. No ale akurat szpadel mam, no to nie mam ciągnika, ani dużego, ani małego. O, trochę mi tu zjechało. Widzicie? Tak to bywa, jak się robi na oko. No ale tego przejścia i tak jest całkiem wystarczająco, myślę. Więc trochę zjedziemy tutaj. Skręcimy delikatnie. Sobie za duże poletko zrobię, to, to nie przykopię. No jak się tak szpadel wbija w tę darń, to wydaje się być ona całkiem miękka, więc mam nadzieję, że ziemia też jest całkiem miękka. Obchodzimy tu dookoła. No ciekawe, ciekawe, co to wyjdzie z tego. Czy w ogóle coś wyjdzie? Wymyśliliśmy sobie, że tutaj będzie taki nasz, takie miejsce nasze na warzywnik jakiś. Żeby nie na podwórku, tylko tutaj. A podwórko, żeby służyło w celach trochę bardziej ozdobnych. Co prawda rosną tam już drzewka owocowe, no ale tylko kilka. Jak będziemy y, sadzić własne drzewa, no to myślę, że zrobimy to gdzieś tutaj, w tej okolicy, na naszej łące. No a tamte już zostaną oczywiście i będą robiły też za taką ozdobę, ale taki główny sad to myślimy chyba też raczej tutaj mieć. No dobrze, tam trochę zszedłem, tutaj też trochę zszedłem, to się wyrówna jakoś. No już dookoła praktycznie przeszedłem. No i co, teraz tylko kolejne nacięcie jakieś do zerwania tej darni. Nie musi być jakoś gęsto, posłużę się taką motyką dziabką. Już sprawdzony sposób, widzieliście nieraz pewnie na naszych filmach, jak sobie z tym radzę.
Można by oczywiście użyć ciągnika i zrobić takie pole znacznie większe. Tylko trzeba by pożyczyć wtedy ciągnik od sąsiada, a raczej pożyczyć ciągnik z sąsiadem. Najpierw to pewnie stalerzować, skultywować delikatnie to, co się da, zebrać tą trawę, zbronować ją. Potem oczywiście dopiero najpierw musiałaby wyschnąć, nie? Czyli najpierw, najpierw talerzówka, przyjechać bronami, zostawić do wyschnięcia, przyjechać bronami jeszcze raz, wjechać pługiem, przeorać porządnie, później agregatem. No i co? I pewnie wyszłoby ładne poletko, no ale ja wybrałem bardziej ręczny sposób. Trochę syzyfowa praca, ale satysfakcja większa, że się zrobiło samemu. A kiedyś może przyjdzie czas i na ciągnik. To jedno z takich moich marzeń małych. Chociaż albo i dużych, biorąc pod uwagę, ile kosztują ciągniki. No ale przydałby się nawet na takim małym gospodarstwie jak nasze, to myślę, że chodziłby często. Czy drzewo z lasu przywieźć, no to ciągnikiem najlepiej, sąsiedzi tak robią. Czy właśnie coś na, na polu zrobić, czy skosić łąkę, no to taka kosiarka bijakowa wtedy do ciągnika na przykład. I byłaby robota zrobiona. No zresztą w tamtym roku widzieliście pewnie, sąsiad nam kosił. Przyjechał. Mówię, dobra, będzie skoszona. Siano zostało dla nas. Fajnie lub nie fajnie, zależy jak kto woli. Szkoda, że nie zebrane jeszcze, <laughs> ale nie można mieć wszystkiego. No i dobrze, podzielimy sobie to na takie paski. Może jeszcze przejdę przez środek. Nie wiem, czy to dzisiaj będę zbierał, czy już innego dnia. No ale raczej nie, nie teraz. Teraz skupię się na zerwaniu tej darni. A jak jeszcze będzie troszkę słońca i czas pozwoli, no to przykopię oczywiście. Taki mam plan. Dziewczyny i Witek siedzą w domu, ogrzewają się. Może coś tam przekąsiły też. To ja wykorzystuję ten czas na pracę taką bardziej moją, męską. Przecież nie będą dziewczyny kopać, nie? Kto to widział? No i o. O, tutaj to odchodzi całkiem ładnie. Nie chcę z tą trawą przykopywać, bo czasu aż tak wiele nie zostało. Ona raczej nie zdąży przegnić. Trzeba to było zrobić na jesień. No ale niestety zabrakło czasu. I chyba pomysłu, bo te nasze plany to tak powstają, wiecie, w chwilę. Jest myśl, jest decyzja i robimy. No ale idzie, muszę przyznać, całkiem nieźle. Pewnie będziecie się z nas śmiać. Powiecie, przecież wam tu pecz urośnie. Tylko pecz. Żadne warzywo nie urośnie. Kto to słyszał na łące robić? No pewnie nikt. Ale my jesteśmy tacy trochę szaleni.
Czasem idziemy na łatwiznę, a czasem robimy coś inaczej. Próbujemy po prostu, uczymy się cały czas i cieszymy się z tego, że jest to nasze, więc nikt nam nie powie, że coś komuś zepsuliśmy, bo jak sobie zepsujemy, to tylko sobie. Wyciągniemy z tego naukę i tyle. A jak wyjdzie, to też nasze. I nasza radość, że coś się udało, że coś się zrobiło. Oczywiście radzimy się w wielu sprawach, przede wszystkim rodziców. Sporo czytamy też w internecie. Oglądamy różne filmy na YouTubie. Oglądamy sobie takie kanały ogrodnicze, roślinne, budowlane. Czytamy różną literaturę. No i też jakichś ludzi doświadczonych bardziej pytamy. No i oczywiście wiecie, jak to jest, nie? Ten powie tak, ten powie tak. Różne są sposoby. Każdy robi tam zawsze jakoś po swojemu. Bo gdyby wszyscy robili tak samo i gdyby warunki wszędzie były takie same, to przecież wszyscy by mieli fantastyczne plony. A tak nie jest. I nie będzie nigdy. Każda ziemia jest inna. dziesięć metrów dalej już może być zupełnie co innego. Więc trzeba przede wszystkim patrzeć na siebie. Możecie na przykład oglądać jakieś kanały ogrodnicze. Ktoś wam mówi, siejemy już od lutego. No, siejemy. Ale jak mieszkasz sobie na przykład w takim rejonie, gdzie w lutym to już jest u, prawie wiosna, no to sobie siej, nie? Ale jak mieszkasz w takim, w którym okres wegetacyjny jest znacznie krótszy, no to już różnie, nie? Więc trzeba zawsze też dopasować do własnych warunków. Grządka podniesiona. Człowiek by tak na logikę pomyślał, no to jak coś jest wyniesione ponad grunt, to przecież ta woda będzie uciekać, nie? No ale podobno nie. Podobno się fajnie zatrzymuje. My tam na, na dno daliśmy kartony, daliśmy jakieś spróchniałe drewniane kawałki, jakieś gałęzie, bardziej mniej spróchniałe, co było pod ręką. Daliśmy sianko, kompostu, jeszcze mi się grabki przydały, ale akurat sobie nie wziąłem. Może Ola z dzieciakami wyjdzie niedługo, to by przyniosła, zobaczymy. A jak nie, to robimy. Ola, przy, przyniesiesz mi grabie?
Tak?
Są w taczce, która jest za domem z tej strony.
Tak.
Nie, powiem wam, że dzisiaj idzie nie najgorzej. Lepiej niż kiedyś. Ta, ta ziemia tutaj całkiem okej. Jednak ten śnieg popadał, poleżał, nawilżył. I widać też to po kolorze, że jest całkiem fajna. Ma taką o, strukturę, git.
Podoba mi się, może to coś z tego będzie nawet. Bo glebę tu mamy naprawdę różną. Najlepsza jest chyba tam przy samej drodze. Co zrobisz, jest też przy drodze z kolei. Może tu we wsi to nie jeździ dużo samochodów, ale i tak spaliny. To lepiej mieć trochę dalej. Tak myślę. Już dwadzieścia minut do was gadam. Ciekawe, ile Ola z tego wytnie. Pewnie dużo. No i jest Ola z grabkami, także teraz sobie trochę przegrabię.
Ja tu jadę.
Dobra.
Ja, ja nie staję na rośliny.
No bo tam mi trochę zjechało, wiesz.
To nic. Tu nie ma to się roślin.
Bo zrobiłem tak, jak jest to, no ale trochę mi noga zjechała.
Dobrze, że mam kalosze.
No dobrze. A tu jest jakiś... O, jest, wyrwał. No, powiem wam, że tak ciepło jest faktycznie, ale przez ten wiatr tak... No, jednak się człowiek już trochę wychładza dość szybko. I co jakiś czas...
Chyba że tak prasuję, to nie.
No tak, no. Ale wiesz, to też trzeba być czujnym, żebyś się ty nie, żebyś ty się nie zapocił i potem nie przewiał.
Radzę sobie. No i udało się w końcu zerwać darń. Trochę się przy tym zmęczyłem, ale nie było tak źle. Naprawdę y, ta ziemia jest całkiem przyjemna. Struktura jest taka w miarę lekka, jest miękka, więc y, fajnie się to całkiem zrywało. No i cóż, teraz y, trzeba zająć się tą najwłaściwszą robotą, czyli przekopać.
Wiesz co, ja trzymam.
Jak widzieliście, pewnie trochę się ściemniało, musieliśmy zmienić trochę ustawienia y, światła, ale tu nie jest jeszcze tak ciemno, po prostu aparat tak łapie. No więc cóż, ja biorę szpadel, no i do roboty, nie? No i zrobione, całe poletko przekopane. Jestem naprawdę zadowolony. Trochę się zmęczyłem, ale nie aż tak bardzo. Satysfakcja jest jednak dużo, dużo większa. Teraz pozostało mi jeszcze to tylko szybko zagrabić. No i pewnie tam w kolejnych dniach, może jutro, może innego dnia, tę darń dookoła zebrać, kamienie powywozić, bo trochę ich się zebrało. No i będzie można już siać. Także pietruszka niech się szykuje, znajdzie tutaj swoje miejsce już za chwilę. No i to byłoby pewnie tyle na to poletko. Trochę się ściemnia, jak widzicie, więc trzeba się zbierać powoli. Super.
No to tak jak mówiłem, słowo się rzekło, trzeba zebrać tę, tę darń, która tutaj została dookoła, żeby było estetycznie, żeby też to się nie roznosiło jednak dookoła. No, trochę pracy, zawsze to będzie lepiej. Musimy też y, ogrodzić jakoś ten nasz prowizoryczny warzywnik. Możecie napisać w komentarzach, jakie wy byście mieli pomysły, w jaki sposób to ogrodzić. Ważne, żeby było tanio i żeby było skutecznie oczywiście. Jakby co, to jakieś drewniane paliki to możemy pozyskać z lasu, więc to zawsze jest jakieś wyjście. No ale co dalej? To już liczę też na waszą inwencję twórczą i na wasze podpowiedzi.
Dobrze, widzowie, posłuchajcie. Marcin już tutaj wszystko ładnie ogarnął, pięknie zagrabił. Zaraz będziemy siać pietruszkę. Trochę widać, że nam ta ziemia przeschła, wiecie, no. Tak to jest z ziemią w gruncie. Ale zasiejemy i podlejemy.
No to prawda, tamta w tym naszym podniesionym to cały czas trzyma wilgoć.
Tak, tam jest cały czas. No.
Nawet jak ona sadziła, przecież jej nie podlewaliśmy bardzo długo, no to co, była mokra cały czas.
Ciekawe, nie? Nie. Tak. To prawda.
Także jednak ten zagon wzniesiony jakimś sposobem to trzyma. Może dlatego, że ten kompost był nieprzerobiony do końca, więc jest wiecznie mokry.
Dokładnie. Może tak.
Ma tam co trzymać wilgoć, nie? Na przykład, nie wiem, te małe gałązki, co tam pozostawały.
Tak, dokładnie.
Może jakieś liście jeszcze.
No zgadza się.
Takie tam rzeczy.
Takie tam rzeczy. No ale wszystko elegancko. Będziemy tu musieli chyba zrobić jakieś ogrodzenie, bo nam przyjdą...
A już mówiłem.
Tak? A, no to fajnie.
No, mówiłem, poprosiłem widzów o jakieś porady
Na jakiś szybki, łatwy sposób.
kreatywne, co by tu można ogrodzić przede wszystkim tanio i skutecznie.
Dokładnie. Tam masz grabie? Dobra, to trzeba zagrabić.
Tak. Możesz wziąć grabie. I tutaj. Yy, chociaż... A, bo tutaj to się przedeptałem, to może jeszcze raz. Ja tu już grabiłem dzisiaj lekko.
A jak będziemy mieć trochę zrębków, to możemy tutaj wokół wysypać. Oj, wysypać.
No trochę mamy, ale tak ja trzymam.
Nie, nie, to jak zrobimy przy... potem, nie? A to zabierasz, dobra.
No to po co robię? O. Tu była ziemia z kreta. Akurat jeszcze.
No i dobrze.
To był krecik obok.
To się jeszcze wsypuje.
O, tu się kończy, nie? Zresztą, no tak jak granice tej, tamtej są.
Grządki, dobra.
Tak. A tutaj dotąd.
Mniej więcej.
Okej.
Musimy ci sprawić takie małe rękawiczki do pracy, co?
Nawet chciałam w Pepco kupić, wiesz?
Aby?
Tak, nie, nie do pracy, tylko takie zimowe. Takie cienkie.
A, okej.
Kwiatki.
Ale nie było.
Dobra, wywożę to.
Już nie ma sezonu.
Wezmę sobie to, bo mi się to przyda.
A ciekawe, czy w internecie są takie dziecięce, co?
No myślę, że są.
Trzeba poszukać.
I tam wsiać. Pietruszkę to co, tak się do, w miarę płytko, nie? Jakieś dwa, dwa centymetry, trzy.
Tak, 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 płytko.
Pomalutku zrobiła.
No dobra, to ja jadę.
Pomalutku zrobiłam. Dobra.
O, co ty tutaj zrobiłaś?
Pietruszkę będę tutaj sadziła, siała. Ty będziesz ze mną siała?
Będę tutaj podlewać.
A, dżdżownica.
To jest dżdżowniczka.
Ale mała.
Tak, ale mała.
Patrz, to jest mała dżdżownica. Wrzucimy ją tutaj do ziemi, dobra?
Tak.
Żeby nam pracowała i przekopywała. Dżdżownice są bardzo dobre.
I, i tam to jest linek.
O tam czy tu? Może tu ją wrzucę.
Tak, ja, nie, ja wrócę.
Chcesz dotknąć ją ręką? No ale nie masz rękawiczki. To może ja wrzucę, a ty ją zasypiesz, co?
To ja dotknę je. Czy, czy, czy ono się nie otworzy?
Dobra.
I jak dżdżownica?
Nie, proszę. Nie, ja ci ją włożę, no spokojnie, żebyś... O.
No i jak tam?
Dobrze, zrobiłam dwa rządki, a to się znalazła dżdżownicę.
Dżdżownica!
Ojejku, i trzymasz w rączce, rzuć ją tam do ziemi.
Nie, ja położę ją.
Dobrze, to ją połóż.
Żeby...
I przysyp ziemią.
Jest, muszę...
Dobra, po, pomieszałam z ziemią.
Mhm. Ojej, bardzo ładnie.
Ta ziemia trochę jest jednak dość wilgotna.
Ale co, to się tak robi? Miesza się w ziemię?
Tak, moja mama mówiła, że się miesza z ziemią.
Ja chcę.
Dobrze, za sekundę. Żeby
To jest Pietruszka.
Tak.
tak, tak dużo nasion w jednym miejscu nie siać.
Tutaj. To będzie tutaj.
Chociaż to widzę, że
I
to różnie mi tu wychodzi.
No właśnie tak się jakbyś...
O, tu jeszcze zostało. Proszę. Odtąd dotąd, dobra? No.
Dobrze, to ja przełożę tego kamienia, to będzie wiadomo, gdzie skończyliśmy.
Oto. Tu patyki trzeba będzie dawa- dać. No dawaj, Tosia. Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. O tu.
Pójdę może po jakieś...
Tak, dobrze.
No można patyki, ale to wiesz, patyk to...
Super.
To patyk tylko, nie?
O, tutaj.
Tutaj mam takie małe zadanie. Muszę opalikować nasze dwa drzewka. To są czarne bzy, które Ola pozyskała na jesieni z lasów państwowych. No i tak sobie rosną. Widać tutaj są pączusie małe, więc myślę, że to, to drzewko wytrwało. Tamto drugie też. No i muszę je oznaczyć, bo Ola już, jak się okazało, zdążyła o nim zapomnieć. To co dopiero mówić o Tosi. A nie chciałbym, żeby przechodziły po nim, połamały, czy czymś wjechały. No, lepiej jednak takie dobry zwyczaj z tym palikowaniem, żeby to jednak zrobić. Ziemia jest miękka, więc nawet taki nieociosany, prowizoryczna robota. Pijamy, ile wejdzie. No, tutaj wystarczy i już widać. I jeszcze jeden. No i zabieramy się za drugi.
To Leon.
O, ten tam tutaj nawet ma takie ładniejsze pąki.
Leon. Mama.
Może będzie nawet nieco lepszy. Oj, z tego to chyba niewiele będzie.
Leon. O nie. Mam to, to zrobię na pewno jakiś.
Bijemy go pro forma, ale poprawimy chyba tym drugim.
Albo to nie wiem.
No, ale siedzi tyle o ile. Także zrobione. W końcu nadszedł ten moment, kiedy mam nadzieję, że uda mi się odkorować te pniaki, czyli zrobić to, co powinniśmy zrobić już dawno temu, wtedy kiedy ścięliśmy tę naszą wielką sosnę. Odcinek, jaki wycinaliśmy, możecie zobaczyć tutaj. No ale nie zrobiliśmy, nie zrobiliśmy tego też tydzień później, dwa tygodnie później, ani cztery miesiące później, więc robimy to dzisiaj. Chciałem zrobić to ostatnio, ale był mróz, więc się nie dało, a teraz mrozu nie ma, więc zobaczymy, jak to będzie szło. Tu idzie całkiem nieźle, więc może się uda. Może sprawi to, że mrówki nie będą żerować na nim.
A dlaczego e, e, koronę zdejmujesz?
Dlaczego korę?
Tak?
No bo chcę tutaj, Tosiu, tak zrobić, żeby te mrówki nie chodziły, wiesz? Mam nadzieję, że nie będą, że to pomoże.
A.
Ja nie chcę, ja nie chcę zdejmować korony, chcę, chcę mieć tą koronę.
To jest kora, to się nie korona, ko to jest kora.
No ale zobaczysz, będzie fajnie.
I będzie fajnie.
Kora zostanie na twoich y, tamtych drzewach, dobra?
A korę spalimy w ognisku na przykład. Albo przerobimy ją na kompoście.
Dzisiaj tata zdejmuje jedno drzewo. O nie, tato! Przecież miało być jedno drzewo. Miała być taka umowa.
Nie, wszystkie trzeba zrobić.
Ja wezmę swoją łopatką.
Dobrze, to rób łopatką.
To tutaj to jakiś grzyb aż zaczął żreć. Ciekawe, czy jeszcze coś z niego będzie. No tutaj to huba urosła, o. Elegancka huba. Kiedyś pamiętam z rodzicami, jak chodziliśmy w Bieszczadach zwłaszcza, no to podziwialiśmy te huby. A tutaj taka mała hubka. <laughs> Baby huba. Ale zaraz nie będzie baby huby. O, już oderwana. Tak. I ona urosła w ogóle już, słuchajcie, na ściętym właśnie. Ciekawe. No to drzewo to widać, że było już martwe, chore. Więc dobrze, że je wycięliśmy. Nie ma co, nie ma co żałować. No, nawet po tym okorowaniu to widać. Uff, no i skończone. Zmachałem się, muszę wam powiedzieć. Odchodziło łatwo, nie, to nie było wielkim problemem. Nie było tak, że wiecie, ona się wkleiła już i, i trzeba by się, nie wiem, ciosać albo coś. Odchodziła w miarę lekko, ale jednak trochę się trzeba było na, namachać. Aż w bicepsach czuję. No ale zrobione. Ola, pokaż efekt. Yy, no jestem zadowolony. Mam nadzieję, że to pomoże. I nie robiłem tego na darmo. No ale jest zrobione. Trzeba jeszcze tylko tą korę zebrać i, i pozamiatane.
Widzowie kochani, kawał ciężkiej roboty odwalonej. Jestem zmęczona, ale szczęśliwa. Marcin tak samo. Pamiętajcie, widzimy się w niedzielę o szesnastej oraz w środę czasem wrzucamy Wam o siedemnastej bonusowe filmiki. Więc bądźcie na bieżąco, jeśli jeszcze nie zobaczyliście tych filmików, możecie je znaleźć tutaj. Tu znajdziecie nasz ostatni filmik. Jeśli przegapiliście, to koniecznie nadróbcie nasze ostatnie perypetie związane z sianiem na naszym siedlisku. Trzymajcie się, buziaki, pa pa!